Halo?
E, tak, mówi szczęściarz.
Jaki szczęściarz?
Wielki, bo nie jestem twoją starą. <laughs> O tak, właśnie zostałaś wkręcona przez mistrza telewkrętów.
Halo?
Halo, papcio?
Tak?
Proszę czekać na połączenie z twoją starą!
Halo?
Słuchaj, Hop, czy twoja stara goli czoło?
Że co proszę?
Halo?
Ty, Benson, twoja stara grabiliście ołówkiem?
Kto mówi?
Ej, Kolo, on się nie rozłączył!
Nie rozłączył się?
Nie rozłączył! Babcio, dasz nam dryndnąć?
O, chętnie, ale czekam na połączenie z moją mamą.
Halo?
No ten, mówi dostawca pizzy. Mam te pięćdziesiąt, co pan zamówił.
Ekstra, dawaj je tu.
E, to pan zamawiał pizzę?
Tak, i hot wingsy. Pośpiesz się, dobra? Twoją starą skręca z głodu.